Dzień dobry, z tej strony Filip Remias, Deye Service z oddziału w Polsce. Dziś mam zaszczyt zaprosić Państwa na szkolenie, które odbyło się w siedzibie Z-Eco Energy. Na tym szkoleniu możecie się Państwo spodziewać tylko i wyłącznie merytorycznej wiedzy na temat całego portfolio Deye, zarówno magazynów energii, jak i inwerterów, jak również pytań i tłumaczeń odnośnie tego, jak konfigurujemy dany sprzęt, jak również wiedzy na temat nowych produktów, czyli C&I, dużych magazynów energii, GF60, GF120, także naprawdę wiedzy jest multum. Zapraszam, bo jest z czego korzystać. Ale jest fajnie, tak? Tak? I teraz tak, z zasady jak macie falownik, nówkę, sztukę, no to on ma ustawiony general standard. Pierwsze co, ustawiacie sobie normę.